Niech mi pan powie, czy on z tym nowym sercem nie będzie inny.
Czy pacjentka miała jakiekolwiek szanse przeżycia, gdyby wstrzyma pan operację?
Było jedno rozwiązanie, które można było wdrożyć i ją uratować.
Nie mamy prawa do eksperymentu.
Czy pan nie widzi, że on nie odpuści? Czy wy tego nie widzicie?
Ja i tak robię, co chcę. No i dlatego z tobą rozmawiam.
Zbyszek dobrze wie, że serce w naszym kraju jest relikwią.
No i tak to jest, no. Starzy się boją, młodzi nie mogą.
Nic nie zrobisz, jak ktoś chce odejść.
Ile mu dają procent szans na przeżycie? 10?
Mniej.
Uwaga! Dostałem propozycję własnej kliniki.
Jak pojedziesz, to się z tobą rozwiodę.
Są jakieś drobne kłopoty. A z samymi łóżkami to możemy burdel zrobić, a nie klinikę kardiochirurgiczną.
Pan jest tym wariatem ze skalpelem?
Jest pani pierwszą matką w Polsce, której lekarz zadaje takie pytanie.
Jego serce może żyć w kimś innym.
Tracimy go, przejście!
Skalpel, otwieramy go.
Kim pan jest?
A przechodziłem tędy. Mamy zgodę rodziny, komisji, prokuratora. Zadzwońcie do waszych rodzin. Dzisiaj nikt na noc nie wraca do domu. Wypierdalaj z mojej kliniki. Już!
Chyba nie operował.
Zbyszek, co tu odpierdalasz? On nie ma szans.
A jak ze mną nie wyjdzie, będzie pan próbował dalej?